Ale mieczem szybciej zadaję za to ciosy. Dobra, tych sobie ominiemy, bo tam jest duża wieża przeciwników, ale jednak się nie da ominąć, więc idziemy stawić czoła. Jak wszystkie główki jednocześnie sobie o... bo się pogniewamy. O, chociaż fishhead mam. Ja ominę go, muszę patrzeć, która tak marszczy dziubek, to będę wiedział, która atakuje. No, level up to już jest... Nie, jeszcze nie było chyba level up. O kurwa. Tam jakaś zbroja jest, zajebista. Na tą rybę też trzeba uważać. Ale ona jest głupia i tylko atakuje poziomo. Bez jej, żeby aż cztery supermoce używać na niego. A my mamy jakąś zbroję, która podnosi nam dychę pancerza, ale intelekt nam zmniejsza, czyli regenerację many. No teraz many nie potrzebuję, tylko bardziej przetrwać. Dobra, tych sobie omijamy, ale chyba nie ominę ich. Tu mam miksturę many. No nie przejdę niestety, no. Okej. Niech sobie tam postrzelają chwilowo. Żebym mógł przejść sobie spokojnie. Kurwa, no. Przynajmniej dwie dusze fishhead mam, ale co ten fishhead robi? Nie, zajebista po prostu umiejętność, naprawdę. Jestem pełen podziwu, pomysłowości. Tylko że mnie nie zabiło. Dobra, tu są te.
Dobra, uciekamy chwilowo, żeby się obróciły. No. I idziemy teraz tędy. O, jakąś beczuszkę. Żarcia mam. Oj. Kurwa. Ja pierdolę, ale mam fuksa, no naprawdę. Dobra, spierdalamy tutaj. Bo się robi niebezpiecznie. No co jest, głupia rybo? Kurwa, no po prostu tak wkurwiać człowieka. No. Masz za swoje, ale ja zrobiłem bardzo źle. O kurwa. Jeszcze tu są kolce. Muszę uważać na tego. A jaką ja duszę dostałem, bo nie, nawet nie zwróciłem na to uwagi. Dobra, będziemy tak walczyć oszczędnie. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. A gdybym miał The Creature, to już bym sobie podlevelował dość fajnie. No chodź tu, rybko. Trzeba uważać na nią. O, super. To mi odpowiada. Trzeba teraz jeszcze zadupcyć te. Nie chcę ryzykować, że jakimś trafem się jej dotknę. I wtedy będzie przejebane. Zajebiście po prostu. Ja czuję, że mnie zabije. O kurwa, co za fuksior. Wiecie co? Ja jeszcze się podleczę. I czuję, że trzeba znaleźć portal i iść do Pudziana po zapasy leczeń. Bo się robi niebezpiecznie. Akurat stóweczkę, to może u niego stóweczka wystarczy. No zajebiście. Jeszcze ci. Tych mi jeszcze brakowało. Tych, tych przydupaśnych przyjebusów.
O kurwa. Gdzieś tu chyba save'ik jest. Niestety nie tutaj, ale wiem, o co tutaj chodzi, więc sobie wezmę. O, i mamy leczonko małe. Zaoszczędziliśmy troszeczkę jednym leczeniem. Tu nic nie ma. Ja czuję, że gdzieś tu save'ik był, no. No, no ja to czuję po prostu, no. Trzeba na to uważać. No tam na pewno nie. No gdzieś save'ik był, no. Chyba że to nie tutaj jeszcze. Bo wiem, że tam przy lodowych właśnie save był. Okej, na tych trzeba uważać. Albo ominąć po prostu. Bo czuję, że będę miał przejebane u niej. Kurwa. Będę teraz omijał. Bo się robi niebezpiecznie. Zajebiście, jeszcze tego mi brakowało. Co tu mamy? Fishhead. O, super, już wiem, co zrobię. Kurwa, no nie o to mi chodziło. O, tutaj chyba jest. Kurwa. I zajebiście. A ten co tu robi? Czuję, że tam jest portal. Ale jest ryzyko, bo on mi zadaje dwanaście hita. Jest, udało się. I teraz tak, czy tu jest portal? Trzymam kciuki. Nie, ale jest tam save. A teraz ja już nie przejdę i muszę naprawdę użyć leczenia. Bo ja wiem, co tu będzie. Ci są przejebani. Dobra, omijamy ich. Nie ma czasu. Szybko do save'a. Sorry, że was aż tak męczę. Ale pasowałoby znaleźć portal, no. Teraz to powinienem iść albo na dół, albo na górę. Tylko że na górę po to, żeby tam już iść do krainy.
A czy na dole jest safe? No. Dobra, nie będę was męczyć już. Zobaczę sobie później. Na Game Boyu, czyli na Nintendo dokładnie, bo ja mówię na konsolki Game Boye, to już tak z przyzwyczajenia. Żeby wiecie, no już nie zadłużać. O, coś. No, udało się. I co my tu mamy? Small Sword, który zadaje tyle samo obrażeń, co machającym, który jest do dupy. Według mnie. Okej. Teraz w lewo czy w prawo? Mógłbym tędy przejść. Albo tędy. A, dobra. Bliżej portalu jest tędy, no to idziemy tędy. Omijamy od razu przeciwników, żeby nie zadłużać. O, trzeba uważać na tych. Oj, nie tędy. Dlaczego spadasz, Soma? Oj, dostałem.